Witam Was serdecznie w kąciku serwisowym. Nie każdy żyje wykopkami, trzeba też pracować. Dostałem od firmy VEVOR, nawiązałem współpracę, dostałem takie oto urządzenie, które przyda mi się w pracy, które używałem długo, długo. Już Wam pokazuję, co jest ciekawego w tym pudełku. Rozpakowujemy. Sam jestem ciekaw. Rozpakujemy razem. I jaka funkcjonalność tego urządzenia. Ja już wiem, co tu jest, ale nie odpakowałem jeszcze. Solidnie zapakowane. Instrukcja. Przewody. I oto takie urządzenie. Jest to kamera inspekcyjna pięciometrowa, którą często wykorzystuję w swojej pracy do przeciągania przewodów. A jeśli majsterkujecie oraz grzebiecie w samochodzie, no to urządzenie jest jak najbardziej przydatne, ponieważ bardzo dużo można podejrzeć. Zaraz Wam pokażę z bliska. Akcesoria dodatkowe, magnesy. Uruchamiamy. No i słuchajcie, całość jest dość fajnie wykonana. Trzpień jest cały aluminiowy prawdopodobnie. Tu jest nakręcona jeszcze yy, taka prowadnica. Prowadzenie do magnesu, do, do innych jeszcze akcesorii, które tutaj się znajdują. Całość jest na takim dość sztywnym prowadzeniu pięciometrowym, które za chwilę gdzieś tam wypróbuję w terenie. Wykonanie dość solidne. Fajnie tu zaczep jest. Pyk. To już widzieliście wcześniej. Na zbliżeniu jest taki zaczep. Zatrzaskuję. Nie ma możliwości wypięcia. Super. Z boku pod gumką mamy U S B mini. No, wolałbym, żeby było U S B C. Ten standard pewnie się zmieni, ale jeszcze jest na razie tak jak jest. Mamy slot do karty S D, w komplecie z kartą S D, trzydzieści dwa, no to już w ogóle super. Do tych zdjęć ich tam by było chyba parę tysięcy może być, bo zdjęcia jednak yy, mało miejsca zajmują, więc super. Jest też ładnie oparcie, że telewizor może sobie stać. Tu mamy rodzaj kamery: boczna jedna, boczna druga i frontowa.
Tu mamy od, odwrócenie obrazu, co się przydaje często gdzieś tam, jak podchodzimy od, od takiej strony, takiej strony, więc to jest też fajne. Dobra, zajrzyjmy sobie w funkcję, co my tutaj mamy, bo tu jeszcze dosyć dużo funkcji jest. Rozdzielczość, to wiadomo. Ustawienia językowe, mamy parę języków, między innymi polski, jest data, godzina, etykieta z datą, jasność, wygaszacz ekranu i automatyczne wyłączenie, tu piętnaście minut, funkcjonalność. No i fajnie, bo nieraz ja jestem często zapominalski, więc pozdrawiam, Łukasz. <laughs> I no, może mogłoby się szybko rozładować. Wyjście z tego. Bardzo fajne. Zaraz Wam pokażę z drugiej strony dokładnie kamera wygląda. Oświetlenie możemy wyłączyć. Mamy trzy stopnie regulacji. Możemy zrobić zdjęcie. Pyk. Dość fajnie. To już kilka zrobiłem. To możemy sobie przeglądać. Ok. Aha, i tu wracamy do, do... Aha, tylko są zdjęcia. Ok, dobra, robimy zdjęcia. Nie ma nagrywania. Dobrze, tu będzie rewelacja. Stan baterii. Ok, czas sprawdzić to w terenie, a tymczasem kawa.
No i co, sprawdzimy sprzęt w warunkach pracy. <laughs> To jest moja praca. Będę robił oświetlenie. Zginął niestety przewód, który jest w tej szczelinie. Ona ma półtorej centymetra, tam palca nie idzie włożyć. Będzie to przewód do zasilania podświetlenia. Dość precyzyjna robota. Nie może być nic pobrudzone, więc do tego posłuży mi tutaj właśnie kamerka z takim fajnym akcesorium. Zaraz Wam pokażę.
Jednym właśnie z takich fajnych akcesoriów jest haczyk. Tam będę miał przewody, więc będę mógł sobie zahaczyć te przewody i je zwyczajnie wyciągnąć. Także montujemy. Montaż jest banalnie prosty. Nakręcamy na gwint, jak i tam urządzenie magnes, z magnesem, jak i... Ok. No często w mojej pracy niestety wykorzystuję takie dziwne, różne y, akcje. Mam do przeciągnięcia czy tam pod nidą, czy pod tym, więc to mi jak najbardziej się to sprawdzi. Lecimy działać. Tyk.
Zauważcie, z czym się mierzę. <laughs> Tu nie idzie nic włożyć już dalej. Nie mogę tu ręki za bardzo wkładać, bo pobrudzę sufit, więc do tego użyję sobie kamerki właśnie.
No okej. Potrzebowałem dwóch rąk. Dobra, mamy pierwszy przewód, a tu jest akurat koniec, ale już go mam. Pyk. Dobra, już wiem, gdzie jest. Ok, dobra. Pierwszy przewodzik. Do tego będzie montaż. No i lecimy dalej. I jeszcze jest ten przewód. O. Świetna sprawa. I o właśnie, mam Ciebie tutaj. Ok. No i teraz będzie wchodziła tutaj listwa z L E D-em i będę mógł sobie przylutować. Świetna sprawa.
Mi się przydaje. Miałem takie, mówię wcześniej, jak już mówiłem, ten nie ma jakiejś zachwycającej rozdzielczości, ale tutaj właśnie nie jest to potrzebne. Bardzo fajne to akcesorium, bo nie miałem czegoś wcześniej, tam sobie montowałem jakieś haczyki i tak dalej, kombinowałem, a tutaj bardzo fajna sprawa jest w komplecie. Super. Dla mnie bomba. Tym bardziej, że mówię, tu jest nida, często są konstrukcje poprzeczne, przeprowadzamy przewody tak jak tutaj wzdłuż. Słuchajcie, akcesoria się sprawdziły, haczyk idealnie, kurczę, tam zahaczył. Mi się to na pewno przyda, jak już mówiłem wcześniej, używałem, niestety nie było tyle akcesorii takich fajnych i takich możliwości. Szkoda, że nie ma jeszcze opakowania. Przydałaby się jakaś taka walizeczka do tego. Mam jakąś ogólną walizeczkę do różnych urządzeń, ale tak fajnie jakby to było osobno. W etui pomarudzę trochę, ale tak faktycznie to by się przydało. No i te U S B C już takim standardem jest w tej chwili, także bateria, nie ładowałem tej baterii, tak jak w sumie przyszedł, tak, tak sobie działa, więc nie ma problemu. Dosyć, dosyć pewnie będzie to wydajne, no bo tutaj nie ma zużycia jakiegoś wielkiego energii i tak dalej. Także jeśli ktoś potrzebuje do mechaniki samochodowej, do yy, jakichś zakamarków, do przeciągania przewodów, kurczę, no polecam. Tym bardziej pod konstrukcjami nidowymi jest to pierdliwe. Każdy elektryk to powie, czy tam mechanik, czy mechatronik, więc to się przyda. Link macie w opisie. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam do, do oglądania takich akcesorii, troszeczkę więcej będzie na kanale od czasu do czasu w moim kąciku serwisowym, także trzymajcie się, cześć.